Dzień dobry, witam bardzo serdecznie pana Wiktora. Chciałabym życzyć panu wszystkiego, co najlepsze z okazji urodzin, spełnienia marzeń, radości, zdrówka i samych wspaniałych wydarzeń. To oczywiście z mojej strony i w imieniu pani Magdaleny. Wszystkiego najlepszego. A teraz odpowiadam na pytanie, czy Wiktor odniesie sukces w branży I T? Czy Wiktor odniesie sukces w branży I T? Hmm? Mhm. Czy odniesie sukces w branży I T? Hmm. No, będzie szlifowanie. Będzie jak najbardziej. Uuu. No, super, jest. <laughs> Troszeczkę tutaj mm, czeka pana Wiktora y, różnych sytuacji takich, no, do przepracowania po prostu, czyli no ciągły rozwój, ciągły rozwój. Natomiast jak najbardziej tutaj finalnie są rewelacyjne, znaczy generalnie są dobre karty <laughs> bardzo, ale finalnie są rewelacyjne karty, y, które po prostu... Y, no, naprawdę, rozwój niesamowity tutaj sugerują, ale oczywiście po kolei. Czy pan Wiktor odniesie sukces w branży I T? To jest ta, ta karta, ta, ta karta, <laughs> przepraszam, czwórki buław. Czwórka buław to jest karta, no taka sta-, stabilności, tak? To jest stabilizacja, to jest spokój, em, również takie, no, ustabilizowanie sytuacji życiowej, tak? Em, zawodowo-finansowej, zawodowej właśnie w, w tej branży, czyli rzeczywiście mm, sukces jak najbardziej. Sukces, ale taki stabilny, czyli, e, sukces, który przyniesie, e, stabilizację, stabilizację po prostu, e, w życiową. Mm, takie po-, krzesełko, tak? <laughs> Wygodne, jak najbardziej. Natomiast co jest na nie król kielichów? No właśnie, no karty dworskie mają to do siebie, że można je bardzo szeroko interpretować. Mm, Jest taka możliwość, że po prostu, e, król, mężczyzna pokazany w Królu Kielichów, tak, to może być ojciec na przykład, e, może być przyjaciel, no może być wujek, tak, brat, no jakiś człowiek, e, gdzieś tam, no bliski sercu, e, może pana Wiktora zniechęcać do tej drogi, tak, czy też w jakiś sposób go, no po prostu, em, odciągać od tego, tak? Mm, także, mm, on tu jest w negatywie pokazany, także no według kart nie warto go słuchać, tylko warto iść jakby, em, za swoimi planami i marzeniami, ale również, e, to wcale nie musi oznaczać tego mężczyzny, aczkolwiek może mówić o... Mm, bo król kielichów, e, no, kieruje, kieruje się, e, gdzieś tam swoimi emocjami, sercem, tak? To jest rozsądny człowiek, no ale przede wszystkim tutaj, e, te kielichy, tak, czyli, e, no, no, sprawy uczuciowe jakby, e, odgrywają, mm, główną rolę. No i tutaj właśnie to jest w przeszkodzie, że gdzieś tam, em, albo ta praca po prostu, e, nie, <laughs> nie będzie jakby miała takiej finezji w sobie, tak, polotu, aż takiego, którym no, może byłby oczekiwany, powiedzmy, albo też no, gdzieś tam tutaj kierowanie się właśnie emocjami, tak, też tak może być. To może poprzeszkadzać generalnie w, w, w tej drodze, więc raczej tutaj emocje, tak, uczucia to odstawiamy według kart gdzieś na bok. Po prostu karta rady ósemka denarów, tak? Ósemka denarów to jest taka koronkowa praca, szlifowanie, dopracowywanie. To jest takie naprawdę dziubanie wręcz, tak? Um, I to jest jakby tutaj kluczem w tej całej sprawie, czyli no, będzie szlifowanie umiejętności na pewno. Sukces owszem, ale dużo tutaj em, takich kwestii rozwojowych, tak? Czyli no szlifowanie. To jest bardzo dobra karta, tylko no mówię o takim po prostu dziubaniu, no. Em, I teraz tak, dołożymy sobie jeszcze kilka kart. Em, Królowa Mieczy. Królowa Mieczy mówi o, przede wszystkim o kobiecie, która e, idzie przez pryzmat rozsądku, przez życie, tak? Logi, logiki, e, analitycznego myślenia. I taka też kobieta tutaj będzie miała wpływ na dalsze sytuacje, na dalszy bieg zdarzeń. Mm, Bo tutaj mamy kartę Sądu Ostatecznego i kartę Sprawiedliwości. Czyli tutaj należałoby po prostu e, wyzwolić się, tak, z jakichś negatywów, czy to doświadczeń, e, być może związanych z tą kobietą właśnie, jakichś negatywnych, albo e, no tutaj, bo ta kobieta może mieć taki wpływ po prostu, niekoniecznie pozytywny, tak, jakby na rozwój tutaj pana e, Wiktora, bo ona... E, chociaż może w zasadzie pozytywny, no ale ona jakby prowadzi do tego, że pan Wiktor no, musi się zmierzyć z pewnymi, e, prawda, swoimi jakimiś tam, e, nie wiem, to właśnie negatywnymi doświadczeniami, czy jakimiś takimi kwestiami, z którymi no, musi się uporać. No i tutaj finalnie mamy kartę sprawiedliwości, czyli e, karta sprawiedliwości raz, że mówi o umowach, ale takich konkretnych, tak? Także no to by było dobre, <laughs> jak najbardziej, ale również mówi o konieczności po prostu no, podsumowania, tak, pewnego etapu, rozliczenia się z doświadczeniami, z przeszłością, z teraźniejszością, tak, ze swoimi jakimiś cieniami, blaskami. No i właśnie, czyli tutaj się pan Wiktor wyzwala z jakichś negatywów, tutaj już jest umowa, tak, kontrakt, no cokolwiek, w każdym razie to jest coś, coś takiego konkretnego, tak, ale również podsumowanie, rozliczenie się i wówczas as mieczy i super. As mieczy, paź kielichów, karta rydwana i karta trójki denarów. I to wszystko się pięknie składa, bo As mieczy mówi o konieczności podjęcia konkretnych decyzji, czyli tutaj mamy już wyzwolenie, tu mamy podsumowanie, umowę, kontrakt. As mieczy również mówi o konkretnych takich umowach bardzo, tak, no, z takim po prostu w, z, Jakby dobre są już z klucza te umowy, tak? Ale również o y, as mieczy mówi o odcięciu się od tego, bo paź kielichów, tak? Czyli osoba, która nie czuje się zbyt pewnie, tak? A tutaj pan Wiktor, y, pan Wiktor odcina się od y, tych właśnie uczuć, które czasami mogą towarzyszyć, że, że właśnie nie dam rady, nie wierzę w siebie, odcina się od tego. Y, I po prostu totalnie się sytuacja zmienia, jeszcze bardziej, o sto osiemdziesiąt stopni, tak? Karta Rydwana, trójka denarów. W Rydwanie po prostu niesamowity pęd do przodu, jest to rozwój fantastyczny, sukces w branży I T jak najbardziej, po prostu już płynie z prądem, nie czuje się absolutnie jakiś e, słaby. No i trójka denarów, ciągły, ciągła po prostu praca, tak? Współpra-, w sensie praca e, nad swoimi umiejętnościami, tak? Nie, że ciągła praca dzień i noc, chociaż no, <laughs> trójka denarów po prostu mówi o współpracy, o różnych kooperacjach, tak? E, no, o silnym rozwoju, o tym, że dajemy jakby sporo z siebie, ale również do nas to wszystko, mm, taka sama dobra energia wraca, tak? I wszystko to, co dajemy, to do nas powróci e, pozytywnego. Także jak najbardziej tutaj pan, e, pana Wiktora mm, praca e, i włożony sukces, i włożony wysiłek, tak, energia włożona, e, rzeczywiście będzie przekuta według kart tutaj, no, no w złoto, tak. <laughs> Także jak najbardziej odniesie sukces według kart w branży I T, tylko no tutaj trzeba troszeczkę przepracować tych sytuacji, a będzie super. <laughs> Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego co najlepsze. Do usłyszenia, do zobaczenia.